Frostpunk od 11 bit Studios, polskiego studia odpowiedzialnego m.in. za This War of Mine. Razem z Hubertem mieliśmy możliwość porozmawiania z twórcami, ogrania w sumie całego dema. Byłem chyba drugą osobą na całym Gamescomie, która skończyła to demo, bo większość osób jakoś tak nie udawało im się przejść dalej. Ale może opowiedzmy, czym jest Frostpunk. Frostpunk to jest taka strategia w stylu... Kurczę, właśnie trudno powiedzieć w jakim stylu. Była kiedyś taka gra Banished, w której zarządzaliśmy całą wioską i tu jest podobnie. Mamy główny reaktor, który produkuje nam ciepło, a my zarządzamy grupą ludzi, która próbuje przetrwać w groźnym środowisku opanowanym niską temperaturą, więc mamy mnóstwo śniegu i po to, żeby nasi ludzie przeżyli, musimy generować ciepło w generatorze, budować im na przykład stołówki, domki dla myśliwych, wysyłać ich na jakieś łowy, by wydobywali drzewo, by wydobywali jakiś kamień i inne minerały i dzięki zbieraniu tych wszystkich zasobów możemy budować kolejne budynki. Oprócz tego mamy do dyspozycji inżynierów, których możemy zatrudnić do jakby odkrywania nowych wynalazków, czyli nowych budynków, które pozwolą nam, nie wiem, na przykład stworzyć jakąś specjalną lecznicę. Ale co jest jakby najciekawsze w tym tytule, to może nie sam element tego zarządzania, bo tutaj oczywiście mamy cykl dobowy, nasi ludzie pracują od jakiejś 7 rano do 20, kiedy robi się ciemno, to oni wracają do domów i nadal mogą nam narzekać, jak to jest źle, a my nic z tym nie zrobimy, bo akurat wszyscy śpią i nic w nocy nie da się zrobić, bo też jest ultra zimno. Ale tym, co odróżnia Frostpunk od innych tytułów, jest system praw. Bo nagle nasi ludzie w pewnym momencie stwierdzają: hej, nasz zarządco, mamy problem, bo umierają ludzie, co mamy z nimi robić? Czy mamy ich zakopywać w całości i robić im zwykły pochówek, czy też mamy ich kremować? I mamy
Albo ich ciała rzucić gdzieś za miastem. Czy dzieci, które chorują, powinny mieć odpoczynek od pracy i czy w ogóle dzieci powinny pracować?
Tak. I to są takie
I możemy dokonywać tych decyzji i na dodatek system podejmowania tych decyzji jest wyjątkowo przejrzysty, prosty i łatwy w przystosowaniu się.
ciężkie decyzje.
W ogóle w Frostpunka jest bardzo łatwo wejść, mimo że to jest gra, która jest bardzo rozbudowana. Jest śliczna. Myślę, że po tych trailerach, a raczej teaserach, które oglądaliśmy, czyli dosłownie krótkich filmikach o tym, że ciężko jest przeżyć w świecie, w którym jest minus 40 stopni, Mam poważne nadzieję na to, że Frostpunk, kiedy będzie miał swoją premierę, to poważnie namiesza na rynku, ponieważ na to zasługuje. Ja nie lubię grać na pececie, a we Frostpunka będę grał na pececie.
Ale oczywiście jest możliwość, że ta gra również pojawi się na konsolę. Ale co ważne, tutaj nasi słuchacze mogą sobie pomyśleć, co za różnica, czy tam każe komuś wyrzucić te ciała poza nasz obóz, zakopać czy skremować. Jeśli zagramy pod publiczkę, jak na przykład nie pozwolimy dzieciom pracować, to wzrośnie nam wskaźnik nadziei. Jednak gdy każemy im pracować, to wzrośnie wskaźnik tutaj, nie wiem jak na polski to przetłumaczyć, ale może beznadziei. I problem w tym, jeśli jeden ze wskaźników, czyli beznadziei, wzrośnie nam do samego końca, a nadziei na przykład spadnie do minimum, kończymy grę, bo nagle ludzie się buntują, bo sądzą, że taki styl zarządzania w ogóle nie pasuje im i w ogóle idź stąd graczu i zacznij sobie swoją przygodę od samego początku. I oprócz podejmowania takich ciekawych decyzji, które też mają wpływ na to, że oczywiście możemy wysłać dzieci na odpoczynek, ale wtedy nie będziemy mieć ludzi, którzy zapracują nam w kantynie i stworzą jedzenie i wtedy będzie nam brakowało tych zasobów, ale z drugiej strony jak wyślemy te dzieci do pracy, to będzie, jeśli chodzi o zasoby, wszystko ok, ale ludzie się nam zbuntują, no to to są takie dylematy. Oprócz tego też jest taki element jakby ekspedycji. Mamy też określonych ludzi, których wysyłamy w poszukiwaniu jakichś straconych osad, jakichś rozbitków, jakichś ludzi, którzy zaginęli i dzięki temu zyskujemy właśnie nadzieję wśród naszych podopiecznych, a także dodatkowe zasoby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Frostpunk to jest bardzo fajne połączenie różnych mechanik, bo mamy tutaj i tą strategię, jeśli chodzi o sam taki czysty gameplay zarządzania ludźmi, ale i właśnie tych praw, jak i wysyłania naszych zwiadowców na ekspedycje. Wszystko dzieli się na dni. Ja dotarłem do 10. dnia i na 10. dniu kończyło się to demo. Chyba nikt więcej, tak jak wspomniałem, oprócz jednej osoby tego nie dokonało. Nawet Hubert dwa razy próbował, bo pamiętajmy, jeśli nie uda wam się, no to koniec, zaczynacie po prostu od nowa.
Gdzież dwa razy próbował? Kłamiesz, próbowałem raz.
Tak czy inaczej, rozmawialiśmy z twórcami. Na początku września dostaniemy build, czyli wersję gry, która była prawdopodobnie na targach tych Gamescom, w którą graliśmy.
Będziemy mogli nagrać gameplay, będziemy mogli wam przygotować solidny materiał z tej gry.
Dokładnie tak, więc o grze Frostpunk będzie jeszcze troszeczkę w audycji Gramy na Maxa.